Po kolei wszystkie dzisiejsze zmiany, o których trzeba wiedzieć.
Bo tych zmian jest na tyle sporo, że musieliśmy no, tutaj największe działo nasze wyciągnąć, czyli wielki video wall w naszym głównym studiu i te zmiany, o których mówimy, one rzeczywiście będą nam się pokazywać. To jest jeszcze aktualny skład Rady Ministrów. W czerwonych okienkach zaznaczone są te osoby na tych stanowiskach, które albo zostaną zamienione, jeżeli chodzi o kierownictwo danych resortów, albo pro, po prostu te resorty znikną. Po mojej prawej stronie Adam Bodnar, Ministerstwo Sprawiedliwości, który od samego rządu Donalda Tuska na jego czele stał. No ale teraz wiemy, że będzie zmiana. Kliknijmy proszę magiczny przycisk, dzięki któremu tak naprawdę dokona się zmiana tych wszystkich osób i będziemy mogli poznać nowy skład Rady Ministrów. Za Adama Bodnara Waldemar Żurek to sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie, uznawany za jedną z tych osób, które były najbardziej napiętnowane, jeżeli chodzi o rząd Prawa i Sprawiedliwości, o te osoby, które były w wymiarze sprawiedliwości, które dla rządu PiSu były niewygodne, bo co? Bo po prostu krytykowały te reformy wprowadzone między innymi przez Zbigniewa Ziobry. Waldemar Żurek na czele tego resortu ma stanąć. Bliżej mnie teraz Miłosz Motyka na czele resortu energii. Resort, który nie istnieje, resort, który ma powstać i który, tak jak słyszeliśmy na tej konferencji prasowej, ma odpowiadać generalnie za sektor energetyczny, czyli e, między innymi spółki Skarbu Państwa, które za energię e, odpowiadają, będą wyłączone spod resortu aktywów państwowych. Część kompetencji Ministerstwa Środowiska też będzie przeniesione właśnie do tego resortu, gdzie polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, na którego to czele będzie stał Miłosz Motyka, był wcześniej wiceministrem klimatu i środowiska z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego. Andrzej Domański też jest zaznaczony na zielono, ale tutaj zmiana tak naprawdę tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o kompetencje, bo do tej pory był on tylko ministrem finansów. Teraz widzimy dopisek Ministerstwo Finansów i Gospodarki. Co to oznacza? Oznacza to, że powstanie super resort. Resort, który będzie właśnie scalał i finanse, i gospodarkę. Chodzi o to, żeby ujednolicić to, to wszystko, żeby Andrzej Domański to wszystko pod kontrolą i swoim nadzorem e, miał. To jest bardzo ciekawa e, postać i stanowisko, funkcja, która powstaje w kancelarii prezesa Rady Ministrów. Minister nadzoru nad realizacją polityki rządu. Maciej Berek stanie na jego czele. Ministerstwo Aktywów Państwowych na zielono też zaznaczone. Tu też zmiana, jeżeli chodzi o kierownictwo. Wojciech Balczun stanie na jego czele. W przeszłości między innymi prezes P K P Cargo, politolog z wykształcenia, wcześniej zasiadał w radach nadzorczych między innymi Poczty Polskiej, Banku P K O B P, Lotu i Totalizatora Sportowego. Pełnił również funkcję prezesa Agencji Rozwoju Przemysłu. Teraz ma stanąć na czele Ministerstwa Aktywów Państwowych. Wędrujemy sobie teraz nieco wyżej, musimy zerknąć. Radosław Sikorski pozostaje na stanowisku ministra spraw zagranicznych, czyli Aleja Szucha. Dla niego ten adres jest niezmienny. Zmienią się jego kompetencje, bo będzie on jednym z trzech wicepremierów w rządzie Donalda Tuska, jednym z trzech jego zastępców, a zatem zakres kompetencji, jeżeli chodzi o tego, no jednego z najbliższych współpracowników Donalda Tuska będzie zdecydowanie większony. Mar- zwiększony. Marcin Kierwiński z kolei przejmuje Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, którym kierował Tomasz Siemoniak. Tomasz Siemoniak pozostanie ministrem koordynatorem służb specjalnych, no ale Marcin Kierwiński, e, można powiedzieć, nieco wraca do swojej poprzedniej roli i M S W I A pokieruje, czyli bezpośrednio nadzór nad służbami. Chwilę temu słyszeliśmy rozmowę Bartka Ślaka z wiceministrem sportu, bo wiceminister sportu będzie miał nowego szefa. To Jakub Rutnicki, wieloletni poseł z ramienia Platformy Obywatelskiej, teraz Koalicji Obywatelskiej. On zastąpi na stanowisku Sławomira Nitrasa. Ministerstwo Zdrowia też czeka zmiany. Izabela Leszczyna już nie będzie odpowiadała za resort, który odpowiada, można powiedzieć, nieco za nasze zdrowie. Jolanta Sobierańska-Grenda, nowa pani minister, to prawniczka, pełniła funkcję między innymi prezeski spółki Szpitale Pomorskie. Ona tam odpowiadała za konsolidację niektórych placówek, generalnie za restrukturyzację placówek medycznych właśnie w tamtym regionie. Wędrujemy sobie dalej. Policzyłem, trzydzieści dwa kroki trzeba zrobić, żeby przejść cały nasz B I M, więc jeszcze trochę. Stefan Krajewski, nowy minister rolnictwa i rozwoju wsi. On już w resorcie zasiadał, był wiceszefem tego ministerstwa. Teraz nowa funkcja dla niego. Tomasz Siemoniak, tak jak wspominałem, wspominałem, oddaje resort spraw wewnętrznych i administracji Marcinowi Kierwińskiemu, ale nadzór nad służbami specjalnymi pozostaje w jego rękach. No i nowa ministra kultury i dziedzictwa narodowego Marta Cienkowska, która w resorcie też już zasiadała, ale w innej randze, była wiceszefową resortu kultury. Teraz nowe wyzwanie przed Martą Cienkowską, bo będzie szefową resortu kultury i dziedzictwa narodowego. Tak prezentują się te zmiany, jeżeli chodzi o skład rządu Donalda Tuska.
Dlaczego pani Cienkowska, a nie pani Aleksandra Leo?
To jest nominacja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dobra nominacja. Pani Marta Cienkowska była przez półtora już roku wiceministrą kultury, więc to jest też naturalna ścieżka. Rozważana była pani Aleksandra Leo, ale też z przyczyn rodzinnych zdecydowała się, że jednak to nie jest ten moment.
Jak pani ocenia całą rekonstrukcję?
Bardzo potrzebna decyzja. Cieszę się, że poukładaliśmy się na nowo. Z punktu widzenia Polski dwa tysiące pięćdziesiąt my mamy jasny, całościowy obszar, który jest esencją naszego D N A. To jest po pierwsze polityka inwestycyjna, rozwój regionalny, polityka regionalna, polskie technologie. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości też jest w naszym nadzorze. Obok tego Energia, odnawialna energia, klimat, środowisko, lasy i wreszcie bardzo ważny obszar, kultura. Obszar ważny i w takiej kwestii tożsamościowej, dialogu i godzenia różnych Polsk, ale też oczywiście ważny ze względu na media publiczne. Zawsze deklarowaliśmy, że media publiczne muszą być publiczne i tutaj mamy pełną determinację, żeby z dobrą reformą unowocześniającą media publiczne iść do przodu.
Ale mieszkalnictwa pani pod swoje skrzydła nie dostała.
Mieszkalnictwo zostaje ta część, która była w Ministerstwie Rozwoju Polityki Regionalnej i to jest Krajowy Zasób Nieruchomości, to jest budownictwo społeczne, to są społeczne agencje najmu.
Ale wiemy, że o więcej pani grała.
Była propozycja, ale część, ta druga mieszkalnictwa jest u pana ministra Domańskiego. Jestem przekonana, że będzie obustronna wola dobrej współpracy.
Panie ministrze, Waldemar Żurek nowym ministrem sprawiedliwości. Jak pan to ocenia, jak pan to komentuje?
Pani redaktor, będziemy mieli konferencję prasową z panem przewodniczącym Błaszczakiem i wtedy się chętnie wypowiem.
No ja wiem, ale może teraz, korzystając z, z okazji, że rozmawiamy, mógłby pan to ocenić.
Rozumiem, ale proszę uprzejmie zaczekać.
Waldemar Żurek jest symbolem tak naprawdę tego, co działo się za rządów Prawa i Sprawiedliwości z wymiarem sprawiedliwości.
Symbolem wszystkich patologii w polskim sądownictwie, tak rozumiem, ma pani to na myśli i upolitycznienia, kiedy bił brawo na spotkaniach z panem Donaldem Tuskiem, swoim politycznym mocodawcą jeszcze jako sędzia.
Nie, nie, nie to mam na myśli.
Więc
Był wyrzucony z Krajowej Rady Sądownictwa, domaga się miliona złotych odszkodowania od różnych instytucji za to, co go spotykało za rządów Prawa i Sprawiedliwości.
żeby Polacy płacili za to, że nie wykonywał swoich obowiązków i pracy. Dziękuję bardzo.
Sikorski w mojej ocenie jest nieporozumieniem, jeżeli chodzi o jego udział w życiu publicznym, więc jego awans.
Ale sam pan go wyniósł na piedestał swego czasu.
Wie pani, to jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Panowie, którzy dzisiaj są po drugiej stronie, mi go zaproponowali. To był rząd nastawiony na koalicję z P O. No więc do takiego rządu się nadawał. Natomiast,
A teraz dlaczego się nie nadaje?
bo sądzę, że od tego czasu, po pierwsze, no ja go lepiej poznałem wtedy, jak był ministrem, nie będę tego opowiadał, może kiedyś opiszę. Natomiast wydaje mi się, że też zaszły jakieś negatywne zmiany w nim, a to jest moja ocena.
A Waldemar Żurek na ministra sprawiedliwości.
No to też jest z deszczu pod rynnę.
Ja rozumiem, że pan Żurek został ministrem, tak? No, znacie pana Żurka. Pan Żurek jest człowiekiem bezkompromisowym i pan Żurek e, e, Myślę, że, że, że raczej będzie przyspieszał, będzie przyspieszał we wszystkich sprawach. Jest takie staropolskie słowo, że się ktoś nie certoli. Jest takie słowo, to jest brzydkie? Nie. Coś brzydkiego powiedziałem, to przepraszam.
Nie, chyba nie.
Ale, ale to właśnie mi się tak jakoś skojarzyło.
A nie obawia się pan tu jakiejś żądzy zemsty?
Proszę pana, ja panu gwarantuję jedną rzecz. Ten rząd, w którym Lewica również współuczestniczy, naprawdę nie ma żądzy zemsty. Notabene nie jestem w stanie wskazać żadnego takiego elementu, który by pokazywał realizację żądzy zemsty. Myślę, że w sprawach konsekwencji wyciągania w stosunku do różnych osób, które nabałaganiły albo popełniły przestępstwa, to w wielu sprawach raczej mamy zaniedbania.
Panie marszałku, chodzą plotki, że Szymon Hołownia mógłby zrezygnować wcześniej z fotela marszałka. Słyszał pan o nich? Czy namawiałby pan do tego pana marszałka? Bo pan by z tego skorzystał.
Nie, proszę pana, pan Szymon Hołownia jest moim szefem. Uważam, że jest dobrym marszałkiem. Umowa koalicyjna mówi o dacie listopadowej. Nikt ani tego nie będzie przyspieszał, ani nikt o to nie będzie zabiegał. Musi być ład i porządek, tak? E, robimy to w tej chwili... Ro, nie, robimy to w tej chwili w rządzie. Były rzeczy do poprawienia i te rzeczy są poprawiane. To jest normalne po dwóch latach funkcjonowania rządu i, i funkcjonowania bardzo trudnej czterokoalicyjnej, czteropartyjnej koalicji, żeby to wszystko prowadzić. Nigdy zresztą tego przed wami nie ukrywałem. Proszę pamiętać, że na marszu przed wyborami byłem pierwszym politykiem, który przeprosił za błędy. W związku z tym uważam, że to, co jest do poprawienia, powinno być poprawione.
Andrzej Domański sprawdzi się jako superminister?
A premier mówi, że dość sporów w koalicji.
Tak. Domański jest naprawdę twardym gościem. Domański jest poukładany, e, zna się na zegarze. To jest taki facet, który po prostu... E, wie pani, ja tak myślę o takich ludziach. Jeżeli ktoś się z kimś umówi, że zadzwoni do niego za pięć e, czwarta, na przykład ja z Domańskim, to mogę, czy on do mnie, to ja za pięć czwarta mogę sięgnąć ręką po telefon, bo tak będzie. To jest taki gość. To jest uosobienie solidności, to jest taki człowiek, z którym się trudno negocjuje różne sprawy, ale jak się coś wynegocjuje, to po prostu nie zmienia swojego zdania, jest konsekwentny. Mam do niego zaufanie. Naprawdę mam do niego zaufanie. Oczywiście do wszystkich mam zaufanie, ale do niego szczególne.
A Miłosz Motyka jako drugi
A Miłosz Motyka?
Wzmocniony bardzo mocno.
superminister?
Drugi super rekord, energetyka.
Sprawny, sprawny. Nie, to tak nie jest, że to jest super jakiś resort. Super resort, znaczy to jest, moje zdanie jest takie, że super resort jest u Domańskiego w tej chwili. Natomiast Miłosz Motyka jest bardzo sprawnym po, po politykiem młodego pokolenia, znającym się na robocie, e, który uważam, że wszystkie te sprawy energetyczne e, skonsoliduje i opanuje. Tak naprawdę w tej energetyce wiecie, o co chodzi? Po pierwsze, żeby e, energii było dosyć, a po drugie, żeby ludzie, obywatele i obywatelki płacili za to tyle, na ile ich stać, jeżeli chodzi o ich kieszenie.
Zamierzamy brać współodpowiedzialność za Polskę w ramach koalicji piętnastego października. Cieszę się, że dzisiaj mogę też Państwu powiedzieć, że rządowa reprezentacja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to same kobiety. Jesteśmy jedynym ugrupowaniem w koalicji, które do rządu, do odpowiedzialności za nasz kraj wydelegowało same kobiety. Kobiety są siłą, kobiety w polityce są znakiem, że idzie nowe i tak jak w tym Sejmie mamy tylko trzydzieści procent, niestety, nad czym ubolewam, to i tak największy wskaźnik od lat. trzydzieści procent kobiet, tak sto procent reprezentacji rządowej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to właśnie panie. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, Paulina Hennig-Kloska, nowa minister kultury i dziedzictwa narodowego Marta Cienkowska. Wielkie brawa, Marta. I oczywiście pozostająca w rządzie w randze sekretarza stanu, już nie ministra konstytucyjnego, ale to dla roboty nie zmienia wiele, Adrianna Porowska, z czego się też bardzo cieszymy.
Czymś pana premier dzisiaj zaskoczył jakimś nazwiskiem?
Moim zdaniem to jest tak naprawdę ofensywa tego rządu. Czuję to, widzę zarówno po składzie personalnym, ale także po wypowiedzi pana premiera.
Było jakieś zaskoczenie?
Może kilka zaskoczeń było.
No jakie?
Takie pozytywne, że na przykład z mojego okręgu wyborczego pani Marta Cienkowska będzie ministrem kultury. No ale oczywiście jest wielka radość z naszych kandydatów, bo P S L pokazuje, że ma młodą i doświadczoną już kadrę, że warto być w P S L-u. Jeżeli ktoś chce służyć państwu, to trzydziestotrzyletni minister superresortu właśnie ma możliwość realizacji.
Co ma Miłosz Motyka, czego nie mają inni, że to właśnie on?
Miłosz Motyka ma w sobie kilka ważnych cech. Pracowitość to przede wszystkim, determinacja. Poza tym jest człowiekiem bardzo inteligentnym, czyli szybko się uczy. Wierzę, że mu się powiedzie, trzymam za niego kciuki, bardzo po prostu go po ludzku lubię.
Co to jest za sygnał, że Radosław Sikorski zostanie wicepremierem?
Z tego, co rozumiem i wiem, bo byłem przy rozmowie, gdzie pan premier, pre, premier Tusk proponował pana ministra Sikorskiego.
W poniedziałek powiedział wam, już teraz można to otwarcie powiedzieć, że planuje Sikorskiego na wicepremiera.
Tak, i uzasadnił to moim zdaniem bardzo logicznie, że minister Sikorski, wicepremier w rządzie piętnastego października. To jest osoba, której aktywność, doświadczenie i mądrość będzie dedykowana także do współpracy z Ukrainą, bo to jest bardzo ważny element polskiej polityki zagranicznej i będzie to łączył z dobrą pracą na rzecz Unii Europejskiej i relacji transatlantyckich.
A na potrzeby wewnętrzne, polityczne, jak pan to ocenia? No bo mówią tutaj niektórzy politycy, że to jest taki pierwszy krok do ewentualnego w przyszłości forsowania Sikorskiego, być może na premiera.
No, to są dwie szkoły zawsze. Jedna mówi, że jest to otwarcie drogi kariery, druga, że to jest najlepszy sposób na zużycie się. Jak to w polityce. Natomiast jestem przekonany, i to jest moja osobista opinia i chyba tylko nie moja, że jest to chyba najlepszy fachowiec do spraw międzynarodowych w naszej ekipie.
A Waldemar Żurek to dobry pomysł?
No to jest hardkorowy kandydat, człowiek, który moim zdaniem nie będzie brał jeńców i przyspieszenie w zakresie wymiaru sprawiedliwości i tak wyczekiwanego przez środowiska naszych wyborców rozliczania chyba przyspieszą.
Panie premierze, a pan uważa, że to był najwyższy czas, żeby Adam Bodnar stracił stanowisko? To dobra zmiana?
My tu mamy odpowiedzialność koalicyjną. P S L odpowiada, jeszcze raz przypomnę, za bezpieczeństwo narodowe, infrastrukturalne, żywnościowe i energetyczne. Bardzo ważne dziedziny. To jest dla nas najważniejsze. Premier w ramach tej odpowiedzialności Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej podjął decyzję o, o zmianie.
No dobrze, ale czy Waldemar Żurek według pana spełni lepiej to zadanie?
Tak, na pewno będzie. Minister Bodnar miał bardzo trudny moment i spełnił te oczekiwania, które były w nim pokładane.
Wszystkie?
Myślę, że to był jeden z najtrudniejszych misji w historii Polski. Jedna z najtrudniejszych misji w historii Polski. Więc ja mam ocenę pozytywną.
Adam Bodnar zaraz po tym oświadczeniu premiera o rekonstrukcji zamieścił oświadczenie w mediach społecznościowych i pisze tak: chciałbym w tym miejscu wyrazić najgłębszą wdzięczność i szacunek członkom kierownictwa Ministerstwa Sprawiedliwości oraz prokuratury, a także wszystkim pracownikom za stawianie czoła codziennym wyzwaniom, które w wymiarze sprawiedliwości są bezsprzecznie najtrudniejsze od czasu zmiany ustroju w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jestem niezwykle dumny, że mogłem reprezentować państwo polskie przez ostatnie półtora roku. Dziękuję za współpracę panu premierowi, koleżankom i kolegom w rządzie. Zmiana, która właśnie zachodzi, odbywa się w bardzo trudnym momencie dla polskiego państwa. W ciągu ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości nastąpił bezprecedensowy proces destrukcji standardów demokratycznych i rządów prawa. Koalicja piętnastego października krok po kroku naprawia wymiar sprawiedliwości, działa na rzecz odpowiedzialności za nadużycia władzy, odzyskuje zaufanie na arenie międzynarodowej. I w zasadzie wiele, wiele więcej pisze jeszcze były minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Natomiast ten komunikat jest bardzo długi, więc chętnym polecam tę lekturę. To na platformie X na koncie Adama Bodnara.